Co ty masz w rękach? DiMarco Warren, AT, dobra. Witam chłopaki, otwierajcie. Hej wszystkim, jestem Gwiezdny Jaszczur, a to jest Shadows of Doubt i będziemy robić... Mamy to chyba do dokończenia, jeżeli się nie mylę. Kida Traver. Co ja tu w ogóle miałem zrobić? Coś ukraść od niej, nie? Ja to jednak zrobiłem. Halo. Locate and steal destroy. Okej, to ja to zrobiłem, to nieważne, to ja to mogę zamknąć. Confirm. To nie mam nic do roboty. W takim razie znajdziemy sobie coś do roboty. Czyli mówiąc zlecenia widoczne w każdym telefonie. Tylko chciałbym znowu znaleźć zlecenie z dyskiem. Dysk Community. Mam chyba taki. Ten Community mam. Dobra, to nie. Hazenville, tego nie mam. Więc oczywiście, że przyjmiemy. Tutaj ma nic. I tutaj Trespasser. Czy ja mam Trespasser? Nie mam Trespasser. To też przyjmiemy, ok. Zacznijmy od aresztowania. Czy mam coś więcej o tym nieznajomym tutaj? Job title Street Stall Vendor, ok. Lives in Jacob's Projects. To jest niewiele. To jest bardzo niewiele. Rozmiar buta 6. Pracuję w stoiskach przy ulicy. Stoiska przy ulicy widziałem na przykład z tej strony, o coś takiego. Zastanawiam się, czy znajdę rozmiar buta 6. Ale chyba mało to możliwe. O! Jacob's Projects. Okej. Czyli mamy nową sprawę morderstwa i mamy to w tym samym budynku, co moja druga sprawa. No to się tym zajmiemy. Na razie lecę. Chyba mogą mnie już wpuszczać na ten, prawda? Jeżeli dobrze pamiętam, zaraz zresztą zobaczę. Tak, wpuszczą mnie na miejsce zbrodni, jeżeli je ustanowią, więc bez pośpiechu. Date Night Demon, 504 Jacobs. Ej, to tutaj. 504. Czy ja nie mam włączonego 504 Jacobs jest. Zacznijmy sobie od razu. Już myślałem, że będę musiał robić jakieś zadania poboczne. Zwłaszcza po tym ostatnim porwaniu, które było dziwne. Pierwsze porwanie, jakie w życiu miałem, ale może pojawi się ich więcej. Nie wiem, czy koniecznie w tej serii, ale jak będziemy grać na Twitchu, to może się pojawi. Ha, to jest w ogóle mój budynek. Policja już biegnie, więc luz. Chłopaki. Ale wiecie, że jest winda, nie? No elo. Pomelo. Co ty masz w rękach? DiMarco Warren AT. Dobra. Witam chłopaki, otwierajcie. Ja się tu rozejrzę, może ciebie zapytam. Ale ja mam informacje o ludziach, dobra. Czy widziałaś coś podejrzanego? Nie, rozumiem. Ten drugi typ już uciekł, to nie będę go tam ścigał. Tu mi być może ktoś odpowie. Dzień dobry, pytanie mam. Czy widziałaś coś podejrzanego? Nic. Okej. Do ciebie mam to samo pytanie, Raul. Okej, też nic, rozumiem. A kim ty właściwie jesteś? Ja cię mogę przeszukać? Nie, proszę mnie. To ty tu mieszkasz, czy ty tu sobie wlazłaś tak po prostu? Co jest? Czy oni cię postrzelą? Czy jednak nauczyli się wpuszczać tego ludzi, którzy pracują albo ten, albo mieszkają. <laughs> Bo wiem, że kiedyś to był problem i jak na przykład doszło do morderstwa w ratuszu. O mój Boże.
Ustanowicie to miejsce zbrodni tutaj? Będę mógł wejść, czy jeszcze nie bardzo? Mogę, dobra, super. Jasmine Watson, ok. Zdarzyło się coś... Aha. Nic się nie zdarzyło. Dobra, czyli mam twoje odciski palców. Wiesz co, ja chcę cię przypiąć tak po prostu jeszcze. Dzień dobry. Mamy naszego trupa. W razie odsunę tu. Szukajmy jabłko. Rana postrzałowa, dobra. To jest kluczowe. Potrzebuję... Mam już odciski? Mam odciski, dobrze. To, co mi się rzuciło w oczy. BR. Są twoje odciski na tej szmince. Bo myślałem o tym, że jakby to mogło być narysowane właśnie szminką też. Footprint Hill 9. A tu Hill 4. Dobra. To na razie sobie też pozaznaczam. Nie wiem, na ile mi się to przyda. Natomiast jestem ciekaw, właśnie, ktoś musiał te drzwi otwierać też. BR. Jasmine Watson. Tu jest szminka druga. O! O! Mamy naszego podejrzanego, kurwa jego mać. On tutaj był na korytarzu przed chwilą. No dobra. To trzeba będzie się zastanowić, gdzie go znaleźć. Na razie to, co ja bym chciał ustalić, to gdzie pracuje ofiara. Dalej, dalej, dalej. Jasmine Watson i Joy Odom. To jest moja ofiara. Zaraz też znajdziemy pewnie tego typa. A dokładnie jego adres. Albo i nie, ale to sobie i tak zachowam.
Notatka jakaś. I remember your password this time, okay. Joy be mine. Mhm. Z drugiej strony. Final notice open immediately. Czyli tak, to jest to, to jest to. To może być narzędzie zbrodni. Wątpię, że to jest narzędzie zbrodni. Czy macie komputerek? Czy klikacie w komputerek? Nie klikacie w komputerek, rozumiem. Nadal mi brakuje trochę informacji. Na przykład jakiegoś portfela albo coś, by określić, gdzie ona może pracować. A tutaj już to sobie zgarnę. Też nic nie ma, tu nic nie ma. Dosłownie nie ma informacji żadnych. Mogę sprawdzić oczywiście jeszcze to. O. Inspect final notice open immediately. Tak, wam safe. No dobra, ale mam mojego podejrzanego, bo mam jego odciski palców zapisane, jego imię i nazwisko. Tylko nie mam jego adresu i nie mam narzędzia zbrodni. I nie mam połączenia między nimi, co tutaj się zadziało. Dobra, zobaczymy, czy znają tego typa. A ja nie mogę go chyba pokazać nigdzie nikomu. Do you know this person? Tak, tak, powiesz mi. Na luzie. Uchaj, dostaniesz pieniądze. Jak nie mój biznes, jak mój. To jest ty. None of your business. Aha. That's my neighbor Joy Odom. Okej. Dobra. Mi też nie pomożesz za bardzo. Ale był ten typ, on założył płaszcz i wyszedł, więc moje pytanie brzmi: kurde, czemu go nie przypiąłem?
Czemu go nie przypiąłem? Marco Warren. Mogę w książce telefonicznej sprawdzić jego adres. Bez kitu. Siema. Marco Warren. W będzie tu. Warren i The Warren jest. On mieszka parę pięter wyżej. Złożymy mu wizytę. Czy ja w ogóle mam? Mam. Elegancko. 11, tak, 11, zgadza się. Lecimy do DeMarco Warrena. I postaram się go możliwie od razu zaaresztować. Mam podejrzenie, że to będzie mój cel. Mój morderca tutaj. Odciski zostały znalezione na miejscu zbrodni. Czy mogę z tobą porozmawiać? Jak najbardziej. Do you know this person? None of your business, okej. Dobra, czy mogę wejść i się rozejrzeć? Ja wiem, że nie wpuszczasz ludzi z ulicy. Jesteś niski, to by pasowało do małej stopy, którą tam znalazłem. Sam jesteś riffraff. Bo ci zapłacę. Dziękuję ci bardzo, mój drogi. Mieszkasz sam, prawda? Nie będzie tutaj nikogo, kto będzie się na mnie rzucał za to, że cię aresztuję. Ta jest, dobra, cudownie. Widzę, że chłopie ułatwiasz mi sprawę. Ja cię zaaresztowałem, czy nie? Już cię zaaresztowałem. Nie wiem, co ty sobie tutaj myślałeś. Ja cię w ogóle zagadam z tobą. I'm sorry, I'm so sorry, <laughs> okej. Czyli to był on. <laughs> Dlaczego zabiłeś? Okej. Z powodu miłości, rozumiem. Pojebie ty. Tutaj więcej rachunków rozrzuconych. Tak. Mogę to w ogóle zamknąć, to już udowodniliśmy. Ja potrzebuję cię przeszukać. Potrzebuję zobaczyć, gdzie masz broń. Paxado, spoko.
Masz amunicję, elegancko. Ale nie masz broni przy sobie, dobra. To broni musimy poszukać. List. Co? Czemu to jest pokropione krwiami? No dobra. Ogółem, gościu, ja się zastanawiam, czy ona cię w ogóle znała, bo mam takie wrażenie, że chyba niekoniecznie. 303, coś tam, dobra. Bla, bla, bla. I otwierajmy. Otwieramy absolutnie wszystko, żebym wiedział, że na pewno tej broni tutaj nie ma, albo tutaj gdzieś jest. Wolę mieć pewność niż... Dzień dobry. Dziewiątka, tak? 9,32 to jest ten pistolet, to nie muszę już sprawdzać nic więcej. Ale mogę jeszcze sprawdzić to. Kajdanki, okej. No dobra, to kto jest zabójcą? Ty. Gdzie mieszkasz? Nie, evidence to. Gdzie mieszkasz jest tu. I narzędzie zbrodni jest to. To była bardzo szybka sprawa. Ale lecimy złożyć ten. Cyk. Nawet nie wiem, co powiedzieć. No, koleś mi się rzucił w oczy, bo był blisko, miałem już jego odciski palców i ten. Ogółem im więcej tych ludzi się pozna, im więcej właśnie miejsc pracy się przeszuka, tym łatwiej tych ludzi już ogarnąć. I staje się to dość łatwe. Dobra, ale obstawiam, że to będzie już nasze ostatnie morderstwo w tej serii, bo zostało mi co jeden punkt reputacji. Jeżeli oddam, to pewnie dostanę już do końca. Jeżeli rozwiążę jeszcze te dwie sprawy, no to już całkiem będę miał zakończoną reputację, będę mógł przejść na emeryturę. Prawda? No, zgadza się. Case processing. Wszystko się zgadza. Sprawa rozwiązana. I co dalej? 500 social kredytu. Nawet chyba jedno zadanie wykonam i będzie już koniec. Dobra, to to mogę zamknąć. I wrócimy do tego.
Detale. Enforcer Division. Właśnie tutaj jest tego trochę mało. Mamy tylko rozmiar buta i Street Stall Vendor. Więc najszybciej, myślę, byłoby znaleźć tę osobę w ciągu dnia, nie w ciągu nocy. Jak pracuję, jeżeli można byłoby tutaj podejść, pogadać, ale nie wydaje mi się, że to będzie możliwe do zrealizowania. Natomiast mam jeszcze to zadanie. Mam zadzwonić, tutaj też był telefon z tej strony.
Had a hard day? Put some fire back in your belly with some bulletproof bourbon.
No tak, chcę pracę.
Made with pure UK
Dodge Parade.
Put you back in the saddle.
Gdzie jest Dodge Parade? Nie, to chciałem to. Może gdzie to jest? Gdzie to? A, Dodge Parade. To jest tu. To jest tutaj. Ten telefon. Mogę też wyłączyć. Nie wiem, jaki adres mam zaznaczony, żeby do niego iść. Mogę zrobić magiczną sztuczkę, zaznaczyć własny adres i zniknąć. Cyk. Za minutę. O, jest telefon. Potrzebujesz zdjęcia. Czyjego zdjęcia potrzebujesz? There's a briefcase hidden nearby. I do Charleston Suits. Okej. Się pojawiło. Cyk, cyk. Open. No i dobra, co mamy? Zaraz się okaże, że tutaj mam wszystkie informacje. Nie, okej. Tu mamy jakieś sensowne informacje. Nosi okulary. Jest z przeciętnej budowy, ma zarost. Interest coffee. Jak ja mam człowieka potem? Jak ja mam tych ludzi znaleźć? Tu mam kogoś zaaresztować po samej pracy, tu mam kogoś zrobić zdjęcie jakiegoś gościa, o którym wiem tylko tyle, że lubi kawę. No ja pierdolę. Naprawdę.
Ja może porobię zdjęcia wszystkim ludziom po kolei, którzy chodzą z kawą. Od razu, skoro o kawie mowa. Dobra, myślę, że na dzisiaj się faktycznie po prostu poddamy. I w następnym odcinku spróbuję znaleźć choć jedną z tych dwóch osób, a może trafi się kolejne morderstwo albo jakieś wydarzenie, które... Albo znajdziemy inną misję, która pozwoli mi już przejść na emeryturę. A tak to dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia już niedługo. Papatki.